Cześć, jestem Natalia z Buena Cafe i dzisiaj porozmawiamy o białych herbatach. Dzisiaj porozmawiamy o klasycznej białej herbacie Pai Mu Tan oraz o herbacie Chabrove Love, której bazą jest właśnie herbata Pai Mu Tan. W pierwszej kolejności zaparzymy sobie herbaty. Użyję do tego takich oto szklanek oraz sitek, które możecie nabyć u nas w sklepie internetowym. U osób, które odmierzają sobie w domu herbaty za pomocą łyżeczki, należy pamiętać, że biała herbata jest bardzo luźna oraz lekka, więc należy wsypać jej troszkę więcej. Układamy sitka na naczyniach. Woda, którą będziemy zalewać nasz susz herbaciany, powinna mieć temperaturę między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Jak widzicie, biała herbata Pai Mu Tan jest bardzo luźna. Przez co? Dlatego, że nie jest sprasowana. Jak widzicie, jest tylko lekko pomięta, jest także bardzo lekka. Białą herbatę uzyskuje się, e, poprzez zbiór młodych listków, które pokryte są jeszcze srebrzysto-białym puszkiem. Liście zrywane do tej właśnie herbaty są to liście, które rosną u szczytu drzewa. Chabrove Love jest to herbata, której bazą jest właśnie Pai Mu Tan, ale poprzez dodanie do niego białego oraz różowego chabru, kwiatów pomarańczy jest bardzo kwiatowa. Natomiast słodyczy tej herbacie dodaje owoc, y, gruszki oraz rabarbaru. Po upływie dwóch minut wyciągamy sitka z naparu. Białą herbatę powinny pić osoby, które borykają się z próchnicą. Biała herbata Pai Mu Tan obniża poziom cholesterolu oraz cukru we krwi oraz działa przeciwnowotworowo. Ja osobiście stawiam na Chabrove Love, ponieważ uwielbiam zapach kwiatów. Natomiast panom proponuję herbatę Pai Mu Tan. Dzięki za uwagę. Oglądajcie nas w następnym odcinku.